Elo i witam. Z tej strony Karol. Jak widzimy trochę, jak widzimy, byłem w jaskini, teraz weszłem, jak widzimy.
Pokaż no.
Trochę pozbierałem, ulala. To się nazywa Karol.
Znaczy drugi raz też mogę, raz drugi raz nie.
Prawdziwy.
U ciebie też jutro nie będę.
Wow, zalzano tak.
Znaczy no ja mówię, u mnie nie.
Jest jedną gwiazdę mi potrzeba. E, ciut mi jak zwykle może zmienić głos. A las taki.
Przyszła, przeczytała nam osoby zagrożone i mówi, że osób zagrożonych plus osób, które mają problem z dotarciem na przeszłość życia.
Ja mówię, że mojego
No. Więc skoro mam nowy miecz, to od razu przyszłem tutaj, żeby skoksić ich za to, że mi, oni mnie koksili. Jak widzimy. Iron, iron, iron.
No naprawdę, bo wiecie co, tak
Po co mi iron?
bo tak to jest zawsze. Anki mama, no Anki mama,
Anki mamy bardzo dobrze. Tylko wtedy jak się czuje. Tylko i wyłącznie.
Ból, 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 ból.
Wtedy była właśnie to niby przez ciebie i przez Magdę ten czarek to była, ale wyszło.
Dla siebie będę działał, jakby wykopuję. Jakby co w ostatnim odcinku mówiłem, że muza. Kolega dzwoni. Nagrywam, powtarzam, ja nagrywam. Jesteś na wizji, Bartol mówi. <laughs> No, wi no i tam widzowie, Bartol mówi, czekajcie, okej, jeszcze trochę mogę nagrywać.
Właśnie ostatnio dwa razy o piętnaście przyszło.
Dopiero dwie minuty i coś. Nie słyszałem cię. Jak widzimy, mam ten nowy miecz, dlatego przyszłem do jaskini, żeby, żeby się odwdzię- żeby wyrównać rachunki za to, że wtedy mnie tyle lat zabili widzowie. Znaczy nie, wy mnie nie zabijaliście. Nie obrażajcie. Oj! O! Za pięć odcinków ci. Ej, za pięć odcinków ci. Ej, za pięć odcinków, czyli u mnie jest szesnasta dziewięć. O, za pięć odcinków, czyli, czyli za dwie, za minutę. <laughs> O, mo. A to się okazuje, nie mam telali. Ej, mówię, że już nie będziesz wracał. Kłamałeś. Kłamałeś, mówię, że nie będziesz wracał. Kłamca, kłamca, kiedyś będzie nagrywał, nie oglądać jego filmów. Powtarzam. Kłamca, kłamca! Pamiętajcie. Pamiętajcie, Stempel mówi. Pamiętajcie, Stempel mówi. Jaki film pluny? Dajcie mi chwilę. Okej. A więc ten film, jak widzimy, trochę mnie wnerwia, mam nowe rzeczy i dlatego, jak pewnie się domyślacie, gdzie idę? Tak, dobrze myślicie. Idę dednąć, żeby mieć skulę. Skula, skula! Jaka skula się trafiła? Jaka skula, jaka skula się trafiła? Jaki ćwok się trafił? To koniec odcinka.